Krótki film o jukkach, jakie posiadam. Głównie jukki glauca, to są te cztery. One pochodzą z Wyoming. Były z nasion, które zakupiłem w Mesa Garden. Ta pochodzi z południowego, południowej Dakoty. South Dakota. Była z nasion, które pochodzą od Keresa. Tutaj jest jeszcze jukka Nana z Utah. Też jest bardzo fajna, tylko szkoda, że jej kurczę nie widać. Oraz ta z najszerszymi liśćmi to jest jukka Gilbertiana z numerkiem L Z dwa tysiące dziewięćdziesiąt cztery. W pełni mrozoodporne. W warunkach Polski spokojnie sobie zimują. Oczywiście pod przykryciem. Chociaż jukkę e, taką glauka mam też w gruncie i ona sobie w miarę radzi. Ale powiedzmy zim jeszcze nie było. No tak sobie myślę, że pasowałoby je rozsadzić. Tylko trochę mi szkoda ich ruszać ze względu na delikatne korzenie. One rosną w tym miejscu o około, no myślę, że za cztery lata. Musiałem sprawdzić. Podlinkuję tam do tego bloga mojego e, stronę, gdzie dokładnie jest pokazane mniej więcej kiedy były siane. To tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.